Wielu z Was pamięta też słowa skierowane przez ministra Jana Krzysztofa Ardanowskiego do protestujących rolników, jakoby była to pustka intelektualna. My daliśmy panu ministrowi taką furtkę, by z tego wyszedł i w poniedziałek dostał złożony na swoje biurko dokument, który pozwala mu wyjść z tego, można powiedzieć, dość kłopotliwego sformułowania i może on wycofać się z tych słów, jednocześnie przekazać 1000 zł na hospicjum dla dzieci w Warszawie i przyznać, że nie chciał powiedzieć tych słów, ale może też nic nie robić i wtedy przyznać, że te słowa były kierowane w stosunku do rolników świadomie i uważa ich za pustkę intelektualną. Do tych słów także nie odniósł się publicznie premier Morawiecki, który jest, można powiedzieć, patronem wszystkich działań i wszystkich rozmów wszystkich ministrów w Polsce, więc powinien się odnieść, bo widzimy, że albo zgadza się także pan premier z takim sformułowaniem, albo się nie zgadza i niech się odniesie i niech też wpłynie na to, żeby pan minister w jakiś sposób odpowiednio wycofał się, bo nie wszystko można, nie każde słowa są godne, by wypowiadał je pan konstytucyjny minister w Polsce. Kiedy ja bądź ktoś inny z naszej grupy będzie ministrem rolnictwa, my zapewniamy, że takich słów na pewno nikt nie usłyszy, bo takie słowa nie przystoją, by mówił je tak ważny urzędnik w Polsce.